A dokąd państwo tak śpieszno?
Do Trzech Koron. Będziemy pić wódeczkę i kochać się na pace. Kto to jest ten?
Olbrychski.
Olbrychski to jest młody chłopak.
Olbrychski młody. Stary strucel.
A ty pamiętasz, którego ojciec z tej Jugosławii wraca?
Już wrócił, mamuś. trzydzieści lat temu.
Chorobę masz. Dlatego ci się w główce miesza wszystko.
Matka nie kontaktuje.
To od tej dziwki z Bełchatowa żeś to choróbsko przywlókł. Po tym wszystkim jeszcze jej kwiaty dajesz?
Ale nawywijałeś, dziadek.
Do przytułku rodziców mam oddać, mowy nie ma.
To jest dla ich dobra.
Dziadek się w życiu nie zgodzi.
Nawet basen i sauna tam jest.
To idź se sama tam dupę wygrzeje. Ty, mało lat! A pieprznął cię kiedy kto ze łba?
Chłopaki, facetka idzie.
Malinowski z gołą dupą lata.
Ty masz jakieś marzenia?
Żeby się jakoś żyło.
To jest pierdzielenie, nie marzenie, Jędruś. Trzeba mieć marzenia. Stole! A czyje to święto?
No twoje, babciu.
Mamo, pomyśl życzenie.
Niech mnie Józiek do trzech koron weźmie.
To kiedy jak nie teraz?
Tasi, pana tu!
Czego?
Sprawę mam.
To jest bardzo głupi pomysł.
Chcesz matkę zabić?
Dalej jazda?
A dokąd państwo tak śpieszno?
Do Trzech Koron. Będziemy pić wódeczkę i kochać się na pace.
Elsia, ty jesteś cudem!
Trzeba mocno wierzyć, że miłość naj... Bliżej słońca, bliżej gwiazd.
Uuu, panie, widzę, że pan to się bardzo cieszy. To chyba z tej paczki.
Przyszłego prawnuka mi zmajstrowałeś, to kto ja jestem dla ciebie? Dziadek, wsiadasz czy nie?
Prędkości muszę nabrać.
Mamuś, Justynka urodziła.
Justynka się urodziła, no w końcu, bo ja tu cała w nerwach.
Ty się, ty też tak co pięć minut lejesz?
Co pięć minut po pięć kropli.
Dawniej to się lało.
Jak z motopompy.